Prawda jest taka, że my w ogóle nie chcieliśmy się zgodzić na kręcenie czegoś takiego.
Pomysł wydawał się wspaniały, no bo w końcu Wiązowski Teatr Muzyczny, żywa legenda.
No, ale baliśmy się, czy podołamy takiemu wyzwaniu, ale ten człowiek, o, już zniknął z ekranu, ale jest z powrotem, o właśnie ten człowiek nas do tego przekonał.
Tak. Tak. Tak, no a ten Wiązowski Teatr Muzyczny to taki fascynujący temat.
No, jak go ugryźć, jak przedstawić tę historię w taki sposób, żeby była chwytliwa, to jest nie lada wyzwanie, naprawdę.
No. Aha. Tak. Tak. A kluczem do tej całej opowieści byli aktorzy, myślę, nie?
Aktorzy, no, aktorów mieliśmy rewelacyjnych, to jest w ogóle majstersztyk aktorstwa i przede wszystkim zbiór takich nietypowych jednostek, osobliwości, które się połączyły w jedno i stworzyły to właśnie wspaniałe dzieło, które mieliście okazję obejrzeć na ekranach.
Tak. Aktorstwa. Tak. No.
O, dzwoni reżyser, przepraszamy najmocniej, ale <laughs> chyba nie podoba mu się to, co mówimy. Spencer Varga to bardzo tragiczna postać. Grało się Kmicica, grało się Macbeta, Hamleta, Kłapouchego, ale dopiero Varga to była postać, która rzuciła mi jako aktorowi, profesjonalnemu aktorowi, prawdziwe wyzwanie. Kluczowym elementem w odegraniu postaci Vargi była przede wszystkim atmosfera na planie. Atmosfera na planie, która naprawdę była bardzo przyjazna. Profesjonalizm reżysera, scenarzysty, ludzi odpowiedzialnych za efekty specjalne. Szczególnie jednego człowieka, który tutaj się wypowiadał przed chwilą. Ja nie zawracam sobie głowy nazwiskami. Ja mam za dużo rzeczy na głowie, ja już jestem od spraw globalnych, a jak powtarzam, przed globalizacją nie uciekniemy. Choćby z tego prostego względu, że Ziemia jest okrągła. Czego często doświadczam, podróżując do Stanów.
W ogóle nie wiem, jak trafiłam do tego filmu. Z reguły to gram w innych filmach, nie takich. <laughs> No i trochę więcej zarabiam. Co tam mi się podobało? No, dużo mi się rzeczy podobało. Mogę powiedzieć też, co mi się nie podobało. Na przykład nie podobało mi się bardzo ten kot. Mi się nie podobał, nie. No, nie zawsze było łatwo, ale nasi aktorzy naprawdę dawali z siebie wszystko.
Ile oni pracy, wiesz, włożyli w te trudne teksty, no naprawdę trudne, wymagające gry aktorskiej i też dykcji dobrej.
Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak. No. I takiego też zaangażowania się, wymyślenia sobie tej postaci od podstaw, nie?
Kwestie, no.
To jest bardzo ważne. W ogóle to miała być produkcja iście hollywoodzka i taka właśnie była. Ja w ogóle to najbardziej w filmie lubię przemoc. Jak nie ma przemocy, w ogóle można nie kręcić filmu. Ta scena strzelaniny, kiedy tam Varga, wiadomo, no, dostaje strzał w głowę i ucieka, tam się rozpoczyna wielka akcja. On się próbuje przebić tym swoim głosem przez tę całą strzelaninę i w ogóle tam się chowa za tym winklem. To jest cudowna sprawa. Tam każdy ruch tych aktorów był przemyślany. Myśmy to powtarzali wiele razy, aktorzy byli uczeni choreografii. To było niesamowite, że w ogóle udało się nakręcić to z taką dynamiką. Ja byłem w szoku, ja sam byłem w szoku, jak zobaczyłem ten materiał, naprawdę. Miał być wykorzystany, słuchajcie, ketchup do tego ujęcia, ale nigdzie w tym czasie w Kochanowie nie było ketchupu. Wyobraźcie sobie, że ja musiałem z tego palca tutaj utoczyć, o tu, ja może pokażę bliżej, nie? Że z tego palca musiałem utoczyć krwi, drodzy państwo.
A to Blanka. A, no tak, no bo ta Blanka jest taka niewinna, zupełnie jak ja. Szkoda, że to nie ja dostałam tę rolę. Już kiedyś grałam taką rolę.
Myślicie, że ja w roli Szpikulego wzorowałem się na Marlonie Brando? Nie, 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 to było zupełnie inaczej. To ja miałem grać w Ojcu Chrzestnym. I to nie jest reklama, drodzy Państwo, tego filmu. To jest podziękowanie dla aktorów za to, że się zaangażowali w ten sposób, żeby zagrać tę rolę. Wiesiek to jest wspaniały aktor. Jak ja zobaczyłem, jak on gra ciałem, jak on porusza wargami. Ja wtedy już miałem idealnego Vargę. Ja po prostu nie szukałem dalej, zaprzestałem swoich poszukiwań i mówię, że to jest gość, który zagra Vargę. Po prostu. Po prostu. I to był chyba, nie wiem, pierwsza osoba, która przyszła na casting.
Tak, pierwsza, no i ostatnia, od razu.
Tak, tak, tak było. Nie zmyślam.
No, wystarczy, że poruszył wargami, od razu wiedzieliśmy.
To był idealny Varga, naprawdę.
No, zaproponowali mi tę rolę, no, zgodziłam się. No, ale czy chciałam? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No trochę tam chciałam, ale trochę też nie chciałam. No i tak, no trochę nie miałam czasu na to, żeby tutaj się zaangażować, no ale stwierdziłam, wspomogę. Wspomogę swoją osobą. Wspomogę swoją grą aktorską, tym, żeby no, ludzie chętnie chcieli oglądać ze względu na mnie oczywiście, tak? Ale ogólnie to fajnie mi się pracowało, bo na przykład z Adamem mi się fajnie pracowało, bo jak on coś do mnie mówił, to ja od razu rozumiałam. Wiecie, z różnymi teatrami jest różnie, z różnymi reżyserami. Oni mają swoje podejście, swoją technikę, oni próbują do ciebie dotrzeć w taki sposób, w taki. Różne.
To nie jest łatwe. Oni próbują do ciebie dotrzeć. Ty masz coś innego w głowie, on ma coś innego w głowie. Wasze głowy nie są takie same, nie mają takich samych myśli. I nie wiesz. Nie wiesz, jak zagrać. A Adam akurat mówił do mnie tak, że trafiało do mnie od razu. No, od razu. Od razu wchodziłam w rolę, czułam ten feeling, wiecie. Taki płynęłam na fali, to było... Ta gra aktorska jednak, tak, ja lubię to. Naprawdę. I to mi chyba dobrze wychodzi.
Albo nawet weźmy sobie tę scenę, ja mówię teraz poważnie, nie? Weźmy sobie tę scenę, jak gra, jak Szpikuli próbuje zahipnotyzować Blankę. To sobie nikt nie zdaje nawet sprawy, co tam się działo z tym wahadełkiem, no jakie tam mechanizmy. Myśmy się zwracali do Rolexa, żeby nam to robili, no. My się nawet obawialiśmy tego, czy przypadkiem publiczność, jak będzie oglądać ten serial, to czy sama nie będzie zahipnotyzowana. Ja wiem, że potem się zaczną jakieś tam rozmowy, dyskusje na Twitterze, ale to wszystko było, to wszystko było. Proszę mi uwierzyć i co ja na to mogę? Nic nie mogę.
A ta rola Blanki to taka, no wymarzona rola dla mnie. Wymarzona. Ona jest taka pełna dramaturgii, jakby wyszła spod pióra Williamsa albo Nastuli. Targają nią takie sprzeczne uczucia. No i wreszcie pada ofiarą nędznego oszusta.
Albo to weźmy tego królika. To jest bohater jednej ze scen. I teraz w jaki sposób ja to zrobiłem, że on tak tam sobie fruwał to? No nie powiem tego. To jest sekret. Tego się nie mówi takich rzeczy, się nie zna. To była najbardziej kasowa scena tego filmu. Myśmy stworzyli na planie rodzinę.
Rób teatr, rób teatr, rób teatr! Gdy iskra talentu się tli.
Rób teatr, rób teatr, rób teatr, bo teatr naprawdę to ty.
Gdy wokół pandemia, a śmiech to przez łzy, receptą na wszystko jest teatr i ty.
Na smutek, na starość, samotność i młodość, teatr jest lekarstwem, szczepionką gotową. Rób teatr, rób teatr, rób teatr.
Gdy iskra talentu się tli. Rób teatr, rób teatr, rób teatr.
Bo teatr naprawdę to ty.
Gdy deszcz cię rozpuszcza, a słota smuci, teatr ci problemy z głowy wyrzuci.
Gdy brak ci przyjaciół lub masz ich w nadmiarze, harmonię społeczną teatr ci pokaże. Rób teatr, rób teatr, rób teatr.
Gdy iskra talentu się tli.
Rób teatr, rób teatr, rób teatr!
Bo teatr naprawdę to ty.
Przeraża cię scena, trwożą widzowie. Reżyser w teatrze rozjaśni w głowie.
Zrozumiesz, jak ważna w teatrze intencja i będziesz na próbach w intencję się wkręcać. Rób teatr, rób teatr, rób teatr.
Gdy iskra talentu się tli, rób teatr, rób teatr, rób teatr.
Bo teatr naprawdę to ty.
Gdy chcesz się odchudzić, przytyć dla żartu.
Znajdziemy ci rolę, czasu nie marnuj.
Gdy w końcu już weźmiesz w tej udział zabawie,
Pamiętaj dlatego, jak grasz, to graj w sprawie. Rób teatr, rób teatr, rób teatr. Gdy iskra talentu się tli.
Rób teatr, rób teatr, rób teatr. Bo teatr naprawdę to ty.
Gdy serce nierozum słowa napędza, poćwicz swą wymowę, zięba więzi więźnia. No cóż, zeże Swecji, Czechów trzech,
Z czeskich strzech.
głąb z głębia,
Jak głąba w głąb.
Ryży, ryż.
Rży jak mysz.